Smutny to dzień, dzisiaj, listopad, dla Polaków, podejrzana pora, jak mówił jeden z wielkich naszych poetów. Muszę przekazać jedno najważniejsze w tej chwili moje osobiste przesłanie. Dedykuję je przede wszystkim moim zmarłym kolegom z Liceum Techniki Teatralnej i najbardziej, najserdeczniej pozdrawiam Bogdana Konkola, mojego bliskiego przyjaciela z liceum, z jednej klasy, z Wydziału Modelatorstwa i Rzeźby, który cierpi strasznie, który musiał mieć wymienioną krew w całym organizmie, który zadzwonił do mnie późnym wieczorem i tak mówił jak człowiek już odchodzący. Cierpieniem dla niego było to mówienie, a mimo to mówił długo. Chciałbym ocalić od zapomnienia wszystkich najbliższych, którzy odeszli w ostatnich latach, i szczególnie prosić o modlitwę za Bogdana Konkola. Jednocześnie chciałbym ostrzec moich rodaków przed jakimś przedziwnym rodzajem, jakby to powiedzieć, takiego samozniszczenia.
polskiego charakteru, polskiej tradycji, jako pogrążanie się w takim zapomnieniu, a wręcz chwilami w głupocie. No bo jeżeli znajdują się wśród Polaków ludzie, którzy pochwalają działalność Agnieszki Holland, która nawołuje do otwarcia granicy z Białorusią, czyli otwarcia granicy Unii Europejskiej i granicy Paktu Północnoatlantyckiego. My jesteśmy państwem, które weszło do Paktu Atlantyckiego, tak jak i do Unii Europejskiej, żeby bronić się przed kolejnym zagrażającym nam najazdem wschodnich barbarzyńców. Przetrwaliśmy barbarzyńców zachodnich, niemieckich, i teraz oni nie stanowią już takiego zagrożenia dla nas, ponieważ wytracili około dziesięciu milionów mężczyzn z genami wojowników. Wymarzli pod Moskwą i Stalingradem ci Niemcy z genami wojowników. Teraz, kiedy pod rząd były dwie panie ministrami obrony Republiki Federalnej Niemiec, wydaje mi się, że już z tej strony nie będzie zagrożenia. Ale takie są prawa natury, że po wielkich wojnach przeżywają tylko ci, którzy byli na tyłach frontu, którzy gotowali posiłki dla wojska, którzy zajmowali się jakimiś tam papierami, jakimiś sprawozdaniami, pisaniną.
Ale wojownicy na pierwszych liniach wyginęli. I to była zasłużona kara dla Niemców. Tak. Mówię to z pełną odpowiedzialnością i jednocześnie z pewnym bólem, bo przecież my mamy, prawie wszyscy Polacy, bo podobno aż siedemdziesiąt jeden procent Polaków ma niemiecką domieszkę krwi. Moje prababki były Niemkami. Jedna Karolina Schumann, kuzynka wielkiego kompozytora, ze strony ojca prababka, ze strony mamy pradziadek z kolei nazywał się Elżanowski, ale przedtem jego rodzina nazywała się von Elzenau. Tak to było w tej Europie. Pamiętajmy o tym, ale dbajmy o własną godność. Nie słuchajmy ludzi, z jakimi miałem ostatnio wielką przykrość przeżyć. I tu muszę z bólem powiedzieć o Czaplińskim. Czesław Czapliński, udający Polaka amerykańskiego, obiecywał po kolei wielu Polakom niemal złote góry. Mnie obiecywał benefis na przykład, bo docenia moją twórczość filmową. Ale jak się zorientował, że jestem przeciwnikiem, wręcz wrogiem bardzo złej kobiety, która zrobiła fałszywy dokument o granicy polsko-białoruskiej. Zafałszowała wszystko, nakręciła ten dokument, pseudodokument w miejscowości Czarne, gdzieś, nie wiem, z czterysta albo pięćset kilometrów od granicy polsko-białoruskiej i granicy NATO, czyli Paktu Atlantyckiego, Północnoatlantyckiego, który nas chroni przed kolejnym najazdem ze wschodu. Agnieszka Holland po prostu jest przekleństwem naszym. I kiedy Czesław Czapliński dowiedział się, że jestem jej przeciwnikiem, nagle wszystko się urwało. Gdzieś ule- uleciały jego obietnice benefisów, <laughs> wywiadów. Czesławie, jesteś złym człowiekiem. Jesteś piekielnie inteligentny, ale tę inteligencję wykorzystujesz w celu niszczenia ludzi, patriotów polskich. Niektórych udało ci się przekabacić. Nie będę ich wymieniał, bo może sami dojdą któregoś dnia do rozumu i zorientują się, że są manipulowani przez złego człowieka. Pamiętajmy, że nasza tożsamość narodowa wiąże się z naszą kulturą, że nasza kultura jest oryginalna, jest piękna. Mamy znakomitych poetów, pisarzy, malarzy, rzeźbiarzy. Gorzej z politykami.
Ale mamy własną tożsamość. I ta tożsamość może być uratowana tylko dzięki naszej spoistości i odrzuceniu tych obietnic, które są tak kosztowne, że mogą doprowadzić do ruiny naszego kraju, bo już połowa naszego narodu jest zdemoralizowana. Według badań pięćdziesiąt dwa procent Polaków twierdzi, że mogłoby zamieszkać w dowolnym kraju świata, że zupełnie ich nic nie łączy z Polską. A mnie łączy i te pozostałe niecałe pięćdziesiąt procent widocznie jakoś łączy z tradycją naszą, z naszym poczuciem jakiejś więzi plemiennej wręcz. I tak trwajmy. Musimy przetrwać, żeby cywilizacja europejska przetrwała. To, co się dzieje z cywilizacją europejską, jest tragiczne. Przecież nie może z mieszanki cywilizacyjnej i to cywilizacji, które dzieli no ogromna różnica. Nie może wyrosnąć jakaś nowa, twórcza, piękna cywilizacja. Tylko zamęt to spowoduje i cofnięcie się, tak jak się cofnęła cywilizacja europejska po upadku starożytnej Grecji i Rzymu, tak były wieki ciemne. Dopiero w renesansie, w zasadzie po pięciuset latach od upadku Rzymu, Coś zaczęło się odradzać. Może dlatego jakoś funkcjonowała ta cywilizacja, która odżyła w, w okresie renesansu, ale teraz zagrożenie jest stokroć silniejsze ze strony dziczy, która napiera na nas ze wszystkich stron. Nie wolno nam poddawać się niższym cywilizacjom, bo to, jak wskazuje na to praktyka historyczna, jest niezwykle groźne, bo te niższe cywilizacje są łatwiejsze w zrozumieniu, w konsumpcji. Ja, tam dużo więcej wolno, tam jest mniej zakazów, nakazów, więc bądźmy naszą tradycją, naszą przeszłością. To przesłanie, którym napełniany byłem od dziecka opowieściami o ojcu, ochotniku Bitwy Warszawskiej dwudziestego roku, o kawalerze Krzyża Walecznych za obronę Warszawy w trzydziestym dziewiątym roku, jaki dostał od prezydenta Starzyńskiego, na co mam dokument wystawiony już w konspiracji dla mojego ojca. A jak był zakonspirowany, to jest dowód następujący. Ojciec zmarł jesienią czterdziestego drugiego roku, kiedy ja miałem trzy i pół roku. Pamiętam pogrzeb. Pamiętam, jak mu położyłem na trumnie serduszko. Taki pierniczek dla dzieci kupowany, taki toru-, toruński pierniczek na trumnie. Chciałbym w tej samej katakumbie z ojcem leżeć.
I nie wolno mnie po śmierci spalić. To jest barbarzyństwo. Ja mam wyrzuty sumienia, że doszło może z mojej winy między innymi do spalenia mojej mamy, ale to było jakiś szok i jakaś, jakiś paraliż w organizowaniu pochówku. Przepraszam cię, mamo, ale niechaj żywi nie tracą nadziei i przed nami narodem niosą oświaty kaganiec, a jak trzeba, na śmierć idą pokoleni, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec.